Kiedy wreszcie przyjdą Becia, Henryś i Tesia? Nie mogę się doczekać marchewkowego tortu od Beci.
Spokojnie, niedługo tu będą, a na razie pomożesz mi nakryć stół.
O, już są! Ja otworzę! O, to wy...
Nie ucieszyłeś się?
Nie, um, tak, ale...
On przede wszystkim czeka, kiedy będzie wcinał marchewkowy tort mamy Beci.
A co powiesz na wcinanie tych wspaniałych ciasteczek? Babcia je upiekła.
A, pycha!
Nie teraz, zjesz je później z przyjaciółmi.
Pozwól, mamo, proszę. Tylko jedno.
No dobrze, ale jedno.
Mm, prawie tak dobre jak tort marchewkowy. Mogę jeszcze? Tylko jedno.
Tylko jedno to było to, które zjadłeś.
Bądź grzeczny. Ja nakryję stół na dworze, a ty zanieś ciastka do kuchni.
Hmm, dobrze.
I przyrzeknij, że nie zjesz żadnego aż do przyjścia gości.
Przyrzekam.